Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny film z naszej serii pod tytułem Sąsiedzi. I dawno tej serii na kanale nie było, ale wracamy. Ze mną oczywiście jest sąsiad złodziej. Znaczy nie no, dzi dzisiaj to kocha...
E, Cześć złodzieju, ty mendo jedna. E, I od jutra nie nagrywam z tobą, do widzenia.
Nie no, sąsiad, żartowałem, chodź! Wiesz, że ja cię lubię, flaszkę ci postawię, chodź, chodź, sąsiad. Sąsiad, wracaj! Sąsiad, no potrzebny mi jesteś. No i poszedł, no. Sąsiad, wiem, że mnie słyszysz. Sąsiedzie, kochany mój, chodź tu, chodź, chodź. Chodź, ja mam flaszeczkę, flaszeczkę mam samogony.
No flaszkę to se wiesz, gdzie se możesz.
Dobra, dwie.
Gdzie ta flaszeczka? Nie.
No, dobra, chodź.
Nie!
Chodź.
Powiedziałem nie!
Dobra, to co chcesz?
Wiem.
Co chcesz w zamian?
Mm, pomyślmy. Zaorasz za mnie resztę pól i jeszcze... e, Albo nie, będę, będę fair, będę fair.
A, to ja...
O, zrobię tak, cały, cały, cały garnek samogony i będzie zajebiście.
To ja idę do domu. O, dobra, luks. To tam, to to tam hurtowej ilości tego mam, ale pijemy razem, we dwóch.
Niech ci będzie.
No, dobra.
No, twoją stratę, ale moje poszkodowanie.
Jo, sąsiad, w ogóle jak już u siebie jesteśmy, to chodź, odepniemy tura od twojej siątki, bo ty mnie będziesz dzisiaj potrzebny. A ten tur, o właśnie, no cofaj, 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 w sumie już dobra, odpięty.
To ty nie, co?
Yy, weźmiemy moją przyczepę, sobie twojej nie targać, ona tam za stodołą u mnie stoi. To już po nią jedź.
Dobra, sąsiad, czekaj.
I rzucimy jeszcze, albo w sumie od twartka nie będę tu raz rzucał, niech już tam będzie. Nie chcę mi się go potem zakładać. Eee, podepniemy kombajn i lecimy kopać buraczki. No miał Heniek przyjechać kosić kukurydze, ale Heniek, no jak wita, nie, przy, nie przyjechał i czekamy na niego, a w tym czasie zaczniemy kupi- kopać te buraki, no bo to trochę zajmie.
Zapił znowu.
Tutaj na moim gos...
Możecie robić TikToki, dzień kolejny, szukamy Chińka.
Tak, Hynik zaginął, Hynik, yy, Hynik, Hynik w szoku. Znikł chłop. A w ogóle widzowie, wszystkiego najlepszego wam życzę na święta tutaj, bo to wigilijny odcineczek dzisiaj.
To już świąteczny odcineczek, niestety. Yy, tak o wyszło. Więc najlepszego, zdrowia, szczęścia, smacznego karpia.
Weź trochę szybciej, głośniej mów, co?
Do... Dobra, sąsiad, niech będzie. Bo tam jestem, jestem dalej, wiatr taki wieje, dlatego.
O, o. Dobra, weź, wziąłeś te przyczepy, zapiąłeś, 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 zapiąłeś?
No niestety, niestety tak.
Czekaj, ja może bym wałek zapiął w sumie i, i ten. Dobra, to dawaj, dawaj mnie tutaj na drogę, bo ty nie wiesz gdzie jechać. Tylko mnie, tylko mnie bel nie rozwal, bo tutaj...
Kurwa.
O kurwa, z krzaków! Sześćdziesiątki ci, siątki ci nie żal?
Przez tak.
Chłopie.
Nie no, po, przez dziurę przejechałem.
<laughs>
Celnie, celnie, celnie było.
Dobra, da, dawaj za mną.
To było, to była celna akcja.
Jo, zobacz, zobaczyłem tylko, czy tutaj się wszystko nagrywa, nagrywa elegancko, lecimy.
Wyjeżdżam.
E, no niestety musimy tą akcję we dwóch robić, więc no po-, jestem zdany na łaskę sąsiada mojego ulubionego, e, misiaka z zapłotu. <laughs> Bez przesady. Ale no trzeba to we dwóch robić, bo tak to bym musiał na ziemię kopać i potem zbierać, to tak bez sensu. A tak to sąsiad podjeżdża i, i to i flaszkę wypijem, i, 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 i buraki wykopiem, nie?
Ale bym miał Ale bym miał satysfakcję, jakbyś musiał to samemu łapać.
Nie, to, to bym nie sadził tych buraków, ty. Bym to pierdzielił, albo bym Heńka wołał, Heniek by podjeżdżał, ale to ja nie...
Jak Henka nikt nie, jak Heniek nie wiadomo gdzie jest.
Mu, mu... No to właśnie to jest najgorsze, ale...
Dalej go szukają. Jak list gończy zanim poznali, już nawet wysłali.
Ale Chy-, Hyniek, Hyniek... Boję się, że moja aparatura do tworzenia magicznego trunku by nie wyrobiła, żeby Heńka napoić na tym polu, nie?
Jak przecież ten.
On, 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 wie, on więcej wychla jak, jak te ciągniki, co kopią.
O kurwa!
Sąsiad, jedziesz?
Jadę już, sąsiad. Jadę, jadę, sąsiad, jadę.
A, i ogólnie no, dzisiaj mamy Wigilię, nagrywamy to w dzień Wigilii. Mamy godzinę dwunastą siedemnaście, więc no jeszcze trochę czasu do tej Wigilii zostało. Możecie napisać, jak oglądacie wieczorem już po Wigilii, co dostaliście.
Jeszcze się śpieszę.
Eee, czy fajne prezenty, czy wam się podobały. Ty, ja też jestem w sumie w tym wieku, <laughs> że nie czekam na prezenty, tylko czekam na to, żeby się nażreć, ty. Tak szczerze.
Ja też. Albo flaszeczkę jeszcze czepnąć, no.
Tak, tak. Ja, u mnie jakoś nie ma tego zwyczaju, jakoś tak w Wigilię się nie pije, nie? Pierwszego dnia to, to już tak mia-, bardziej, nie? Ale wi-, Wigilię nie. Okej, to dobrze pojechałem?
Nie wiem, no.
Dobrze.
Znaczy jakoś to chodzi.
W tym roku, w tamtym roku na pasterce, co sobie ze znajomymi wyszłem, to tam trochę się coś tam dziab-, dziab-, dziabnęło, nie? Tak delikatnie, dla smaku.
No, no, no.
Kurwa, a jak my tu będziemy kopać od tych krzaków?
Nie wiem, ty się sąsiad martw, nie ja.
Wiesz co? Zrobimy inaczej. Może te... No ale w sumie co, tym burakom się nic nie stanie, nie?
Chyba nie, ja tam.
Przeje-, przejedziemy tak o. Czekaj, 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 czekaj.
Możesz ty masz te pole, sąsiad.
No to tak w sumie nie pomyślałem, można by było te krzaki przykryć obciąć. Urosły dziady. No, okej, podjadę. Ty sięgniem?
Sąsiad.
Sięgnie to chociaż?
No, muszę tu wyminąć, bo kabinę se urwę, będziesz bulił.
O, dobra.
Weź to podnieś, bo... O kurwa! Twoja przyczepa to już zaraz burt nie będzie miała.
A to... A to idzie podnieść? Nie idzie.
No chyba podniosę. No i dupa, dobra sąsiad, dawaj.
To to tak trochę nie przemyśleli. Ale to tam pomału. Kurwa.
Szybciej się nie da? Kurwa, sąsiad!
Kurwa! Wiesz co? Cho-, chodź te nadstawki zdejmiem na szybko. Czekaj, czekaj, czekaj.
Chyba, chyba tak.
Zdejmiem te nadstawki, no.
Tak trzeba zrobić. Czekaj, weź.
Cze-, wie, trzymasz, trzymasz to?
Czekaj, czekaj, nie mogę ich tu złapać, sąsiad.
Trzymasz? Dobra, kurwa. O, wrzuć, wrzuć je w krzaki, się spali, ty.
Dawaj, czekaj, czekaj, czekaj. Możesz ty.
O, i widzisz, bez nastawek to luk będzie teraz robota szła.
No teraz będzie, teraz sięgnie. Moja siuntka przynajmniej nie dostanie.
<laughs> pięć minut, a my jeszcze nic.
Bo jakby siątka dostała...
Dawaj.
pięć minut, a my jeszcze nic nie wykopali.
Do przodu.
No to ty musisz podjechać, no jak ja to ci...
Do przodu. Ale musisz do przodu, bo ja tu mam z-, jak mam ci taśmociąg, mam ci ściąć?
To, no, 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 o, o.
Stój, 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 stój. Mendo, dobra.
O, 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 dobra, to teraz pomalutku.
Ile tam na godzinę będzie?
Co?
Czekaj, bo muszę tutaj gaz uregulować sobie.
Czekaj. Dobra, może, może tak, nie wiem, na początek to z pięć będziemy zwiększać, co? Bo my musimy się zgrać. Bo to więcej tych buraków na razie na ziemię spadło, jak do tego kombajnu.
Sąsiad! E, ile na godzinę jedziemy?
Pięć.
Dobra, jadę.
Czekaj, trochę zatrzymał się. O, dobra. Idzie, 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 idzie. Mo-, kliknij sześć, kliknij sześć, kliknij sześć, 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 sześć.
A tu ten taśmociąg muszę kooperować.
Kurwa, nie we mnie, sąsiad.
Już klikłem. Sąsiad! Sąsiad, co ty robisz?
Ugi bugi!
Ja, bo ja tu patrzę, jak, jak ty sąsiad <laughs> normalnie nie... O, pa, i po przyczepie swojej zawalił, no.
No nic nie zawaliłem. Dobra, jedź prosto, nie skręcaj, bo te ugi bugi odcinek nie będzie zbyt długi.
<laughs> No bo ja muszę tu patrzeć, czy dobrze ci idzie, czy nie zawadę taśmociągu, a ty nie patrz, tylko aby do przodu, nie coverujesz tego.
O, luks. Dobra. Wrzu-, wrzuć sześć. Daj trochę gazu, szybciej.
So... Dobra.
Kurwa!
Już, resetujemy. <laughs> Dawaj!
Tyle lat siątko jeździ, jeszcze się biegów płynnie nie nauczył zmieniać.
Nie, sąsiad.
<laughs> To będzie tragikomedia dzisiaj ten odcinek, ale...
Po prostu. <laughs>
Nie wiem, te, te świąteczne odcinki u mnie to takie odklejone wychodzą. Wczoraj z, z Wieśkiem, znaczy z tym Henkiem nagrywaliśmy wyciąganie B M-ki z rowu. Pojechaliśmy choinkę do lasu ścinać, nie?
Co żeś tam pojechali?
No, ścinaliśmy choinkę, chuj, choinka znikła. <laughs> Takie no.
Sąsiad, nie chcę nic mówić, ale ty się zawiesiłeś na, mo-, na swojej przyczepie, wiesz?
No i dobrze, chociaż to płynnie w miarę wycho-, ale kurwa krzywo, ty.
<laughs> Ale po niedzielę krzywo. <laughs> Sąsiad.
Wiesz co, wiesz co, we, wiesz co, weź wysiądź, bo ja to tak się nauczyłem, że to trzeba coś takiego zrobić, że tu trzeba G P S-a się napić, chodź, masz. Wal pod, pod tego karpia dzisiejszego, pod tego karpia, pod tego karpia masz.
No, dobra, dawaj, pojedź. O, dobra, sąsiad, ładuj to dupę do tego, o, jedziemy.
Teraz to będzie G P S.
Dawaj, sąsiad, dawaj, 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 będzie kurwa taka moc.
<laughs>
Ruszaj tę dupę, ty grubasie jeden, bo nie ma czasu, suwaj się.
No, za rok to ci, za rok to ci z siątki, za rok to ci z siątki kabinę zdejmiemy, sobie łatwiej przechodziła pod tym taśmociągiem, będziesz się schylał.
Oj, zwolnij się. Tak, tak, to kupisz mi nową naglaka.
Dawaj do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
I cyk, siódmy, i cyk, i siódmy bieg się znalazł już nawet. Zaraz ósmy się znajdzie.
W siątce? O.
sto trzydzieści do za-, co, sto trzydzieści do zakrętu, bo już potem się nie opłaca zwalniać.
<laughs> O kurwa, ty, bo ścio...
A jak policja goni, to potem dwieście.
W prawo, w lewo bardziej jedź.
Co ty odpierdzielasz, sąsiad?
Bo ja tak się na ciebie skupiam.
Kurwa jego mać.
Czekaj, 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 czekaj.
A ty kaleko jesteś. No jedź, bo ja tu siódmy bieg mam już załączony.
Czekaj! A. Ty, bo nie kopię.
O, dobra, już kopię. Dobra, weź, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Zaraz będzie kop.
Dobra, o, jedź, no.
Dobra, jedziemy.
Trochę tak zostawiaj tego, tej odległości, bo to trzeba trochę tutaj zostawić tej.
Dawaj, ciśniemy.
Sąsiad, trzeba się za nowymi nabytkami zacząć rozglądać, nie? Tak coś myślę.
Ja już się, ja się rozejrzałem, gorzałe postawiłem tam i, i się coś znajdzie.
O, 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 o.
Dawaj, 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 sąsiad, bo znowu się zawiesiłeś na swojej przyczepie, ale będziesz miał burtę pogiętą.
Ty... Dobra, trudno. Za buraki się kupi. Będzie mnie stać, teraz będę bogaty.
Dobra, a gdzie ty buraki chcesz rzucać, sąsiad?
Co, tutaj po prawo masz ten ugór, nie? To tutaj na niego zrzucaj.
Jaki ugór?
No, znaczy po lewo, tutaj co mijaliśmy, to na ten ugór tam jedź.
A ten tu, gdzie są chwasty, tak?
No, w sumie możesz jechać już zrzucić.
No ja będę...
Kurwa, o, ty dobrze wywinął, no, dobra, dobra, no, kurwa, pago. Mam takie dziwne wrażenie, mam takie dziwne wrażenie, że tu się coś jeszcze powinno rozkładać w tym kombajnie, nie?
I cyk! I uciek. Weź sprawdź, sąsiad.
Nie, no się nic nie rozkłada. No to...
Nie masz dostępu możliwości, sąsiad. To...
To może nie moje, ty, może ja sprzedałem za flaszkę.
No zesz kurwa sąsiad, no i co teraz?
Czej. No jak? Dobra, a, nikogo, dobra, nieważne, ty, daj. Albo ty, wal na miedzę, znaczy na ten. Czekaj, tu moje jeszcze? Tu moje, tu moje, tu moje, tu moje, tu moje. Wykipruj tu. To jedno przyczepę.
I zaraz sąsiad yy, się wróci. O, dobra.
Dobra. W sumie mogliby...
No i
O! No nie tu chciałem, ale dobra. Po co ty tak to rozciągasz?
ja potem mógł po nich przejechać.
No, a gdzie resztę będziesz wysypiał? Tak tam mogłeś, mogłeś tu wróg wsypać.
<laughs> W to samo miejsce.
No, no dobra, niech będzie, no. To będą buraki w tym roku? Myślę, że taki cukier z tych buraków będzie, że o Jezu.
U człowieku. Czekaj, sąsiad.
Rakieta?
Rakieta, etykieta.
Dobra, podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj.
Jadę, jadę.
Tak by miał z pięć hektarów tych buraków, to by całą zimę kopał, kurwa.
Tak.
O, zadusił siątkę.
Nie! To nie. Chyba to coś na buta nie idzie, coś się... Sąsiad! Paliwa brakło!
Ta.
Czekaj. Ty mało paliwa jest. Do, o dobra, złapał. Ja mówię, co tak na gaz nie idzie, dobra. Chyba mało paliwa. Nie, dobra, już jest dobrze.
Za powietrze się bierzesz te paliwo od ruskich i teraz tak jest.
Pierdol się, sąsiad.
Dobra, sześć na godzinę, sześć, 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 sześć,
Dobra, i to i siódmy bie... i, i, siód... i ósemka się zaraz znajdzie, sąsiad.
sześć. Kurwa, jak ty ósemkę w sześćdziesiątce znalazłeś, to ja ci gratuluję. To ty bie...
Człowieku.
Na tę skrzynię Poloneza założyłem.
O. Od Władimierca.
<laughs> Bo...
W, w Polonezie nie było tyle biegów.
<laughs> Ale szybkie były. Ja mam szybką skrzynię, ale biegów osiem. I dziewiąty by się znalazł, jakby policja goniła.
<laughs> Ta. Na każdy, na każdo, na każdy kilometr na godzinę kolejny bieg, nie?
Ta, no.
Wa, zmieniasz bieg co dwie, co ten.
No pa, ja już ós-, ósemkę załączyłem, patrz sąsiad, już cię biorę normalnie. sto trzydzieści do zakrętu, bo potem się nie opłaca zwalniać. I cię podnoszę już sąsiad, patrz, no.
Skąd ty żeś to kurwa wziął?
I cyk, dziewiąty bieg. I obroty bierzemy większe.
Ta. I kurwa sąsiad z pługiem. <laughs>
<laughs> Ty się śmiejesz. <laughs> To by było śmieszne, jakby sąsiad z pługiem wyjechał.
Nie, to nie byłoby śmieszne.
Bo za dzieci dostaliśmy minus trzydzieści, musimy nadrabiać sąsiad, ruszaj dupę, ruszaj dupę.
Co?
Szybciej, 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 szybciej.
Za co minus trzydzieści?
Minus trzydzieści za dzieci, bo blokada była przez dzieci.
Weź, kurwa, więcej nie pij tego G P S-a jednak. Ej, ej, kumasz, ale mam teraz rozkminę. Jak masz G B S-a, <laughs> to samo...
No. A ty reklamę im robisz?
Nie, nie, nie zapłacili mi, ale mogliby. No, no to...
Sąsiad, jedź do przodu, bo ja chciałem się zawinąć. Dobra, nieważne. A ty co do kabiny mi sypiesz, czy, czy na przyczepę?
E, jak ma... No czekam, aż przyjedziesz. O, jak go nosi. Jakie luzy na tej... Weź se kolumnę zrób, bo cię po całej drodze nosi.
<laughs> Żadne luzy. Po prostu tak ten twój G P S tak czepie. Dobry, dobry, dobry ten, o.
Nie, ten mój to jest G P S. <laughs> A to...
G P S.
Właśnie, no daj mi skończyć rozkminę. Jak masz, jak masz G B S-a, w sensie kawę, to samogon to się y, G P S powinien nazywać, bo kurwa, wracasz do domu i nie wiesz jak.
On słabo na, naprowadza. Ale człowieku, ale stwierdzam Ale ja stwierdzam chujowo naprowadza.
No bo jak ty kojarzysz tą nutę Eriksona, to ona jest o twojej siątce.
<laughs> Ja pierdol się.
Zakleszczyłem piątkę.
Ale ja mam, jak mu piątkę, jak ja mam tu ósemki?
Tak.
Dziewiąt, dziewięć biegów, kurwa.
Ty masz tam skrzynię Vario wsadzono. Wszyscy wiemy, że tam swędę, swęda skrzynię.
No oczywiście, że tak. Dobra, sąsiad, ja pierdziel, bo ja tu kipruję od razu.
Czekaj. Stój, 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 nie, no nie rób takich kurwa. A kto to będzie potem zbierał?
To już ty się martwisz, nie ja.
No jeszcze zajebał we mnie. Chuj z takimi odcinkami, kurwa.
Sąsiad, ruszaj dupę.
No burtę zamknij, bo wszystkie buraki wylecą.
<laughs> Trudno, tu jest pryzma, to się trochę wysypie. Ruszaj dupę.
No czekaj, bo to ci...
Ruszaj, sąsiad.
Ej, ty, ty chyba o, opona chyba pierdolła, bo nie sięgam.
Ruszaj się, no. Ja mam nie. <laughs>
O Jezu, ale to, ale, ale, ale to w realu śmieszne musi być, jak takimi czymś kopie, nie?
Ale żeś to zrobił. No, człowieku, to ja bym na głowę dostał.
To, to, to taka sieczkarnia, tylko że sieczkarnię to masz efekty, <laughs> kurwa, ty jedziesz, jedziesz i nic.
Efekt jojo tak zwany. <chuckles>
Ty, ja potem to, Zośkę wyślę, niech ona te buraki na, na zagłówkach pozbiera, to jeszcze kurwa z dwie przyczepy uzbiera.
No.
No jedź, jedź.
Już sąsiad, muszę się tu ustawić.
Ile na godzinę?
Osiem.
Dobra, duję oporem.
To ile ty chcesz zajebać?
Co?
Dobra, dziewięć na godzinę. Kurwa, ten G P S nie mogę utrafić.
Ci powyżej, pie- do, do lewej trochę, bo buraki zostają, kurwa. Nie po to, żem tu przyczepę gnoju ciągał, żeby teraz zostało wszystko na polu.
<laughs> Nie mogę, ten taśmociąg się zawiesił znowu na twojej burcie. Jak ty jedziesz?
No i... No i chociaż G P S teraz jest, ja puszczam kierownicę i on sam drogę do domu zna.
<laughs>
O Jezu, znowu nas będą wyzywać, że tylko o chlaniu gadamy na odcinkach.
A mnie wyzywali, a weź ta, weź ta się, a kto tu gorszy?
Ale nie, dzisiaj, dzisiaj to taki wigilijny nastrój, dzisiaj to można.
Dzisiaj, tak, można, zobacz, ja, a tylko ktoś niech spróbuje tam pod moimi odcinkami z sąsiadów jakiś napisać, yy, że tego chlania, od razu bana dostaje. I nie będę patrzył na jakiś czas. Bo sąsiad jest nie lepszy. A mnie tutaj ktoś próbuje.
Eee, ja to robię ze smakiem, tak?
A, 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 a ktoś, ja to degustator tylko delikatny, no.
Weź, weź, nie skręcaj tak trochę wolniej na tych zakrętach, kurwa, bo mi pogniesz całego fertka.
Widzisz, twoje to już się pogięło, a moje dalej twarde stoi, stalowe.
Pff, to źle zabrzmiało, ale okej. Okay. Nie, nie, nie uwierzy nam, że my ten odcinek na trzeźwo nagrywamy.
<laughs>
Ty! Ja mam pomysł. Jutro...
Co ty chcesz po pijanemu nagrywać odcinek?
Tak.
<laughs> To mój pomysł, się.
Ej, trze, trze, trzeba jakiś zrobić, tylko taki kurwa klimaty... ten, tematyczny, jakiś, nie wiem. Po choinkę możemy jechać, kurwa, wieczorem.
<laughs> Ej, to, to musimy od razu zrelacjonować to na dwóch kontentach, to będzie zajebiste.
No jak w dwóch kątach, nie kontentach.
Bo, bo ja, bo, to znaczy na dwóch kontach, tylko, kurwa, tylko to jest problem, bo na, dlatego, żeby, bo ten, kurwa, jak to się mówi, słowa mi zabrakło ze w mordę jeża. A, bo przecież ten, trzeba yy, najpierw jakoś dotrzeć do tego komputera, a to będzie wyzwanie.
Nie, ale dzisiaj, dzisiaj to nie. Nie, nie, kurwa, nie. No i... Co ty robisz, człowieku?
Coś, sąsiad.
Weź, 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 dosypiemy do końca i teraz ten, teraz, teraz normalnie, chodź. Już będziesz tam podjeżdżał.
Ale poczekaj sąsiad, bo tu jest już za dużo.
No to wysyp teraz na lewą stronę, kurwa, bolce ci przełożyć mam? Da, czekaj. Czekaj, no, o już masz, już ci przełożyłem, no masz na lewą stronę, kipruj.
Sąsiad, teraz to już pojechał. Dobra, teraz. Dobra, czekaj.
No daj jej, bo nie podniesie. A co ona, kurwa, sztywna się zrobiła? Ty. A co, a co to się stanęło?
Siłowniki spierdol. Ja wiedziałem, że ty... No bo ty, ja wiedziałem, że ty nałogo, ty potrafisz coś spierdolić. Dobra, jedziemy sąsiad.
A, bo tu wszystkie bolce założone. Ty, dobrze, że ramy nie pogięło, kurwa by było.
A burtę to byś mi zamknął może, co? Dobra, sam se zamknę.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Jedziemy.
Czekaj. Ty, ale może by się zamknęła, no. To by... Ty, no weź, nie kipuj już.
Ale się nie da!
Dwa, przyczepę zepsułeś.
<laughs> Sąsiad, to twoja przyczepa. <laughs> Sąsiad, mamy problem teraz, ale na poważnie mamy problem, wiesz?
Ty, no przyczepa się zepsuła. Kurwa, jeszcze takich cudów to ja nie wi...
O kurwa, sąsiad.
Jeszcze takich cudów to ja nie widział, nie?
<laughs> Ja też.
Coś ty odjebał?
Sąsiad. <laughs> To twoja przyczepa, nie moja, taka dziadowa.
O! Zamkło się, ty! Bo tu te burty hydrauliczne są. Hy hydraulik... Kurwa, teraz się rozmnożył. Ja pierdolę, co tu się dzieje na tym odcinku? No stój! Chuju!
Kurwa jego mać, sąsiad. Będziesz dmuchał.
Będziesz spawał.
Oż ty men... A ja, w... a ja mam wyjebane na to. Sąsiad, kurwa, jak ty jeździsz, no ja tu podjeżdżam, <laughs> nie, a ten mi podjeżdża.
Ja jeżdżę!
Weź mnie sąsiad, nie, nie no, tym jeździ się nie denerwuj.
Żeby nie było to, żeby nie było to my gramy realnie na ogół, tylko on ma ku... bardzo duże lagi.
Dobra, jedziemy z tym sąsiad. I cyk, dziewiątkę załączam.
Ty, no tak jeszcze z trzy dni to kurwa do, do nowego roku wykopiem.
<laughs> Kiedyś wykopię, dobra, wbijaj dziewiątkę.
Dobra. Dawaj. Ale ty, bo więcej buraków za kombajn. No dobra, chuj tam. Boże, pożenę się.
Sąsiad, <laughs> masz dziesiąty bieg?
Mam.
Zaraz trzeba wbić dziesiątkę, kurwa. Dobra, dziesiątkę wbiłem.
Ale ty może jeźdź to przyczepą obok mnie, a nie kurwa trzy metry dalej. Ja takich obrotów w fertku nie mam, żeby to dorzucało aż tam.
To musisz dorobić se. Kurwa mać.
Ta, przekła przekładnie na wałek pięćset zrobię.
Znosi po tym...
Dobra, ty.
<laughs> Trochę ciężko, ale, ale jeszcze idzie.
Dobra, widzowie, takim akcentem my to kończymy. Chodź tu jeszcze na jednego, bo tu ja widzę, że ty znowu żeś wytrzeźwiał.
Dobra.
Już tak ci dobrze szło.
Sąsiad, paliwa zabrakło.
O, to już w ogóle luks.
Chyba.
Masz, masz, ma, masz, masz, chodź, masz.
<laughs> Dobra.
Masz.
Dobra, dobra, pojedziemy. Zdrówko, zdrówko.
Żeby będzie to się nie nagrywało, kamerę w drugą stronę.
Wasze zdrowie, widzowie, z okazji, z okazji, z okazji tych świąt, co złego to nie my, aleluja i do przodu.
Tak, i dzisiaj taki spontaniczny odcinek. Dobra, widzowie, do następnego odcinka.
Amen.
To dziwnie brzmiało. Do następnego odcinka, cześć, papa. Siemaneczko!